Patrząc na harmonogram, to teraz Ushguli.
Dotarliśmy tam późno, także od razu było szukanie noclegu.
Nie ma problemu z noclegiem w takich... Oni są przygotowani na turystów.
Okolica jest bardzo turystyczna z racji tego, że jest ciekawa właśnie tak widokowo.
To jest jedno z miejsc, gdzie turyści na pewno przyjeżdżają.
Nocleg bez jakichś problemów.
W takim świeżo wybudowanym pensjonacie, nazywanym hotelem.
Ja bym powiedział, nawet byłem zawiedziony, że było za przyzwoicie, bo myślałem, że jak się napatrzymy na te wszystkie kamienne takie budowle, to że w takich surowych warunkach zostajemy tak, że będziemy przyjęci tak na surowo.
Przyjdzie wam spać.
No, było wyjątkowo tak kulturalnie, bym powiedział.
Co ciekawe, nie mieli ogrzewania jako takiego, a już było chłodno w nocy, tylko mieli kołdry elektryczne.
Widzisz, to ja tego nie pamiętałem. Ja pamiętam to, co stało na jadalni i czym się raczyli Gruzini.
Rano wstajemy, proponują nas śniadanie przepyszne, obfite, bogate. Ciężko było to przejeść, nie?
Nawet dla ciebie.
Nawet dla mnie, no.